To jest podcast Jak ochronić majątek. Cześć, tu Rafał, autor bloga i podcastu Jak ochronić majątek oraz książek pod tytułem Gotówka to wolność oraz Stop C B D C. Tytuł dzisiejszego odcinka brzmi Fundacja rodzinna. Jak ją założyć? Krok po kroku. W ostatnich trzech odcinkach na temat fundacji rodzinnej wyjaśniłem Ci szczegółowo, co to jest fundacja rodzinna i dlaczego warto ją założyć, kto może być jej fundatorem, a kto beneficjentem oraz jaką działalność gospodarczą może ona prowadzić. Były to jednocześnie trzy pierwsze części z kilkuodcinkowej serii na temat fundacji rodzinnej, w której szczegółowo przybliżam Ci najważniejsze kwestie praktyczne tego rozwiązania. Dziś pragnę Tobie wytłumaczyć, jak założyć fundację rodzinną. Jeśli zatem chcesz zostać fundatorem, który chce ją utworzyć, to w tym odcinku wyjaśnię Ci krok po kroku, jak to uczynić. Proponuję jednak, abyś wcześniej zapoznał się z poprzednimi odcinkami tej serii, a zwłaszcza z częścią drugą na temat tego, kto może być fundatorem, a kto beneficjentem fundacji rodzinnej. Jakie zatem kroki należy podjąć, aby założyć fundację rodzinną? Wbrew pozorom, utworzenie tej fundacji wcale nie jest takie trudne. W tym celu należy wykonać sześć kroków, które powinieneś zrobić po kolei. Najpierw wymienię Ci, jakie one są, zaś w dalszej części tego odcinka opiszę Ci więcej na temat każdego z nich. Oto one. I tak, po pierwsze, złóż oświadczenie o ustanowieniu fundacji rodzinnej. Po drugie, sporządź statut fundacji rodzinnej. Po trzecie, sporządź spis mienia. Po czwarte, utwórz wymagane organy fundacji rodzinnej. Po piąte, przekaż majątek do fundacji rodzinnej oraz po szóste, dokonaj wpisu do rejestru fundacji rodzinnych. Teraz szczegółowo omówię każdy z tych kroków. I tak, punkt pierwszy. Oświadczenie o ustanowieniu fundacji rodzinnej. Twoim najważniejszym zadaniem jako fundatora jest utworzenie fundacji rodzinnej. W tym celu powinieneś złożyć oświadczenie o jej ustanowieniu. Możesz to uczynić na dwa sposoby. Po pierwsze, w akcie założycielskim w formie aktu notarialnego, albo po drugie, w testamencie notarialnym. Bez względu zatem na to, który ze sposobów wybierzesz, wizyta u notariusza jest niezbędna. Pamiętaj, że jeśli chcesz założyć fundację rodzinną za swojego życia, to musisz złożyć oświadczenie o jej ustanowieniu w akcie założycielskim. Jest to też jedyny sposób na jej utworzenie przez więcej niż jednego fundatora. Natomiast oświadczenie o ustanowieniu fundacji rodzinnej w testamencie notarialnym powinieneś złożyć tylko wtedy, gdybyś chciał, aby ta fundacja powstała dopiero po twojej śmierci.
Ważne też, abyś wiedział, iż z chwilą sporządzenia aktu założycielskiego albo też ogłoszenia testamentu powstaje tak zwana fundacjarodzinna w organizacji. Jest to o tyle istotne, że może ona już we własnym imieniu, na przykład nabywać prawa, w tym własność nieruchomości, zaciągać zobowiązania, czy też zarządzać posiadanym majątkiem. Punkt drugi. Sporządzenie statutu fundacji rodzinnej. Drugim krokiem w celu utworzenia fundacji rodzinnej jest sporządzenie jej statutu. Musi mieć on także formę aktu notarialnego. Moim zdaniem jest to jedna z najważniejszych czynności, którą wykonuje fundator. Pamiętaj, abyś bardzo dobrze przemyślał treść statutu, gdyż to właśnie ona decyduje o przyszłym kształcie Twojej fundacji rodzinnej. Jeśli będzie on dobrze przygotowany, to będzie mógł służyć Twoim bliskim przez lata. Jeśli zaś go nie przemyślisz, to stanie się on dla nich źródłem mnóstwa problemów. Uważam, że koniecznie powinieneś się skonsultować w tym celu z prawnikiem, ale tylko takim, który specjalizuje się w fundacjach rodzinnych. Być może także i warto przedyskutować go z innymi mądrymi ludźmi, na przykład z doradcą podatkowym, księgowym czy też doradcą majątkowym. Statut jest bowiem najważniejszym aktem prawnym w każdej fundacji rodzinnej, gdyż zawiera on najistotniejsze reguły jej funkcjonowania. Jest on zatem odpowiednikiem na przykład umowy spółki w przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Tematyce statutów fundacji rodzinnej zamierzam poświęcić odrębny odcinek na tym podcaście. Krok trzeci. Sporządzenie spisu mienia. Jak już wcześniej wspominałem w poprzednich odcinkach tej serii, powołując do życia fundację rodzinną, powinieneś, jako fundator, określić w statusie wartość tak zwanego funduszu założycielskiego, na przykład trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Pamiętaj jednak, że nie może być ona niższa niż sto tysięcy złotych. Ta suma powinna następnie zostać szczegółowo wskazana w tak zwanym spisie mienia, w którym należy wymienić poszczególne składniki majątku przekazywane na pokrycie funduszu założycielskiego wraz z ich wartością. Na przykład mieszkanie w miejscowości X o wartości czterysta tysięcy złotych, akcje spółki Y o wartości pięćdziesiąt tysięcy złotych. W przypadku zaś, gdy fundacjarodzinna jest tworzona przez kilku fundatorów, rejestr ten musi również zawierać informację o proporcjach wniesionego majątku dla każdego z fundatorów. Pamiętaj, że taki spis mienia sporządza się w formie pisemnej, ale nie jest on dołączony do wniosku o rejestrację fundacji rodzinnej, gdyż wystarczy tam oświadczenie fundatora o wniesieniu mienia na pokrycie funduszu założycielskiego. Krok czwarty. Utworzenie wymaganych organów fundacji rodzinnej. Aby założyć fundację rodzinną, musisz także ustanowić jej organy, które są wymagane przez przepisy prawne lub też status. Polega to na tym, że powinieneś jako fundator powołać pierwszych członków tych organizacji, czyli pierwszego składu, tak aby mogły one działać.
Jakie są to organy? Po pierwsze, zarząd. Jest to organ obowiązkowy, który musi występować w każdej fundacji rodzinnej. Po drugie, zgromadzenie beneficjentów. Jest to także organ obowiązkowy, jednak ty, jako fundator, decydujesz o tym, czy wszyscy beneficjenci twojej fundacji wejdą w skład tego organu, czy też tylko niektórzy z nich. Na przykład chcesz, aby w tym uczestniczyli twoja małżonka oraz pełnoletni syn, ale bez małoletniej córki. Po trzecie, Rada Nadzorcza. Generalnie jest to organ nieobowiązkowy, którego w ogóle nie musisz tworzyć, chyba że liczba beneficjentów twojej fundacji przekracza dwadzieścia pięć osób, albo też w statucie postanowiłeś, że Rada Nadzorcza musi powstać w tej akurat fundacji. Co do zasady, nie ma specjalnych wymogów co do formy powołania pierwszych członków tych organów, a zatem możesz to uczynić w zwykłej formie pisemnej, tak zwane pisemne oświadczenie fundatora. Jedynym wyjątkiem jest tu sytuacja, kiedy ustanawiasz fundację w testamencie notarialnym. Wówczas powołanie członków pierwszego składu zarządu musi nastąpić także w tym testamencie, a zatem w formie testamentu notarialnego. Możliwe jest także powołanie w statucie składu pierwszych organów Twojej fundacji rodzinnej. Osobiście polecam to rozwiązanie, chyba że jeszcze w tym momencie nie zdecydowałeś się, kogo chcesz tam wybrać. Krok piąty. Wniesienie funduszu założycielskiego do fundacji rodzinnej. Kolejnym wymogiem utworzenia fundacji rodzinnej jest przekazanie jej majątku, czyli tak zwanego funduszu założycielskiego. Jego wartość określasz w statucie, ale nie może być ona niższa niż sto tysięcy złotych. Pamiętaj jednak, że to wcale nie muszą być środki pieniężne, lecz także mogą to być na przykład nieruchomości, ruchomości, to jest samochody, maszyny, akcje, wierzytelności, prawa autorskie i tak dalej, i tak dalej. Ważne jest, abyś dochował wymaganego terminu. Kiedy zatem powinieneś wnieść fundusz założycielski do fundacji rodzinnej? To zależy od sposobu jej utworzenia. Po pierwsze, gdy ustanawiasz fundację rodzinną w akcie założycielskim, to wtedy musi być on wniesiony przed jej wpisaniem do rejestru fundacji rodzinnych. Przekazując fundacji rodzinnej środki pieniężne, możesz to uczynić na przykład w formie przelewu, a jeśli oddajesz na rzecz fundacji inne rzeczy lub prawa, to warto zawrzeć umowę darowizny. Jeśli zaś powołujesz fundację rodzinną w testamencie notarialnym, to wówczas termin ten jest dłuższy, gdyż wniesienie funduszu założycielskiego może nastąpić w terminie dwóch lat od jej wpisania do rejestru fundacji rodzinnych. Aby spełnić ten warunek, wystarczy, że ustanowisz w testamencie fundację rodzinną swoim spadkobiercom lub zapisobiercom windykacyjnym.
I krok szósty. Wpis do rejestru fundacji rodzinnych. Ostatnim krokiem koniecznym do powstania fundacji rodzinnej jest jej wpis do rejestru fundacji rodzinnych. Wniosek o jej rejestrację w tym rejestrze powinien złożyć albo fundator, jeśli utworzono ją w akcie założycielskim, albo też zarząd fundacji, jeśli utworzono ją w testamencie notarialnym. Istotnym jest także, że wniosek o wpis w rejestrze fundacji rodzinnych składa się po pierwsze na urzędowym formularzu, który znajdziesz na oficjalnej stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, link podam w opisie tego podcastu, i po drugie do Sądu Okręgowego w Piotrkowie Trybunalskim, który jest w Polsce jedynym właściwym organem rejestrowym dla fundacji rodzinnych. Przy czym formularz ten należy wypełnić czytelnie, wielkimi drukowanymi literami, komputerowo lub ręcznie. Pamiętaj, że na zgłoszenie fundacji rodzinnej do rejestru masz termin sześciu miesięcy od dnia sporządzenia aktu założycielskiego albo też ogłoszenia testamentu notarialnego. Z chwilą wpisu fundacji rodzinnej do tego rejestru nabywa ona osobowość prawną i staje się pełnoprawnym podmiotem. To tyle na dzisiaj. W kolejnych odcinkach tej serii opowiem Ci między innymi o tym, jak mądrze przygotować statut fundacji rodzinnej, jak funkcjonują jej organy, czy też jakie podatki ona płaci. Na koniec mam do Ciebie małą prośbę. Wszystkie treści, które tworzę, to jest podcasty, filmy, artykuły, udostępniam całkowicie za darmo. Ale w każdy z tych materiałów wkładam naprawdę dużo serca, czasu i pracy. Jeśli uważasz, że to, co robię, ma wartość, jeśli pomogło Ci to choć trochę lepiej zrozumieć świat prawa, finansów i wolności, możesz mi się odwdzięczyć. A w jaki sposób? Kupując moją książkę pod tytułem Stop C B D C, której poświęciłem mnóstwo energii. To nie tylko forma wsparcia mojej działalności, ale też wyraz poparcia dla niezależnego myślenia. Szczegóły znajdziesz na stronie stop c b d c kropka p l. Pisze się to stop c b d c, pisane łącznie, kropka p l. Ponadto, jeżeli podoba Ci się idea tego bloga i podcastu, to proszę Cię o jego udostępnienie, polubienie lub skomentowanie. Dzięki temu ma on szansę dotarcia do szerszego kręgu odbiorców, a być może są wśród nich osoby, które bardzo potrzebują zawartych w niej informacji. Polecam także zapisanie się na mój newsletter, wtedy nie umknie Ci żaden odcinek tego bloga i podcastu. Możesz także polubić mój profil na Facebooku lub też na innych mediach społecznościowych. Cześć!